Panie Marszałku, ja mam pytanie natury ogólnopolskiej, ponieważ w piątek pan minister Sawicki wywołał niemałe zamieszanie, porównując Business Center Club wręcz do N S D A P. Czy w Sejmie trwają obecnie prace nad gruntowną reformą K R U S-u i w ramach takiej małej sugestii, do której natknął mnie pan poseł Palikot poprzez swoją książkę, czy byłaby możliwość przekształcenia statusu rolnika w status przedsiębiorcy rolnego? I nieskromnie dodam, że sugestia w bardziej rozwiniętej wersji została doceniona przez doktorantów na S G H podczas jednego z konkursów. Dziękuję.
Ja nie potrafię na to pytanie, czy da się... Yy, Nie, nie, nie chyba krąży po sali, ale ja będę z tego odpowiadał, będzie szybciej. Nie wiem, czy... Bo co to znaczy przedsiębiorca rolny i rolnik? No wielu rolników moim zdaniem już dzisiaj to są klasyczni przedsiębiorcy rolni, bo w ogóle no, no, ta definicja to by trzeba już precyzować, czym się różni właściwie rolnik. Rozumiem, że różni się skalą przede wszystkim. No jeżeli ma dwa hektary, czy dwie morgi, czy coś, no to jest rzeczywiście trudno tu mówić o przedsiębiorczości, a jeżeli ma dwieście hektarów to i sobie radzi dobrze i ma milionowe zyski, jest przedsiębiorcą. W tym kierunku nasze rolnictwo, podobnie jak każde rolnictwo na, w Europie, zmierza. Z tym, że ten proces oczywiście nie może być procesem politycznie stymulowanym, nie może się odbywać kosztem ofiar, jak w wielu krajach, tylko się odbywało w jedną czy w drugą stronę, bo na ogół ofiary to było w drugą stronę, czyli zabieranie majątku, parcelowanie ziemi, przydzielanie albo marnowanie, tak jak robili komuniści. Ten proces jest naturalny, on się odbył w Europie Zachodniej w dużym stopniu, doszło do dużej koncentracji. Zależy trochę to od upraw, bo tam gdzie się winnice uprawia, to oczywiście jest wydajność taka, że można mieć jeden hektar winnicy i z tego żyć dobrze. No, w Polsce się nie da żyć dobrze z hektara kartofli czy, czy zboża. I ja powiem tyle, no, na to pytanie myślę, nie, nie wiem. No, co do Sawickiego, no, strasznie niefortunna wypowiedź, muszę powiedzieć, że jej nie znałem, no, muszę powiedzieć kompromitująca. Może pan czegoś tam nie dosłyszał, może on zażartował, aż mi trudno uwierzyć, żeby poważny i rozumny człowiek, jakim jest pan minister Marek Sawicki, którego dobrze zresztą osobiście od wielu lat, bo jest posłem wiele kadencji, tak jak ja, żeby on taką potworną rzecz mógł powiedzieć, żeby porównać do przestępczej organizacji, na której czele stał Hitler, no bo co to była N S D A P, to przecież państwo wiecie, prawda? To była organizacja partyjna Nationalsozialistische Deutsche Arbeiterpartei, czyli partia zbrodniarzy, no, skazana w Norymberdze, żeby do niej porównać poczciwy Business Center Club, no to wszystko można zarzucić chyba może jakieś nadmierne obżarstwo na bankietach, ale to chyba wszystko, cała zbrodnia. To, także ja muszę powiedzieć, że ja, ja, ja tego nie rozumiem. To mógł być jakiś żart, nie potrafię tego w ogóle skomentować, ani ocenić.
Które tam?
Pytanie do pana posła Dariusza Lipińskiego. Nie wiedziałem, że pan będzie obecny, ale skorzystam z okazji. Z kilka tygodni temu byłem na spotkaniu z, organizowanym przez T V N na targach w Poznaniu. Byli obecni pan prezydent Dutkiewicz i Grobelny. I w wyniku rozmowy, również mogli, mogła publiczność uczestniczyć, zaproponowałem <clears throat> utworzenie klastru firm, które by pracowały na rzecz e, produkcji e, dla kolei państwowych, o tak to, bo u nas jednak jest póki co monopol w przewozach pasażerskich, chociaż Deutsche Bahn, jak widzimy, już wchodzi. Do czego zmierzam? Skoro mam inicjatywę e, z wykorzystaniem środków unijnych, a konkretnie E I T, czyli ten Europejski Instytut Technologiczny we Wrocławiu, czy nie mogłoby się zrodzić, skoro jest pan w Ostrowie i są tutaj zgliszcza dawnego Z N T K, skoro w Poznaniu jest Cegielski, skoro pan jest wykładowcą akademickim, e, fizyka co prawda to nie są te, te nauki, ale czy nie można by było pomyśleć o, o, o czymś takim? Taka inicjatywa, to nie jest, to nie jest pytanie, to jest taka propozycja. Ze względu na, na tradycję, wykształconą kadrę i tak dalej. Natomiast mam pytanie do, do wszystkich trzech panów, ale myślę, że odpowie pan marszałek Niesiołowski. Od jakiegoś czasu nurtuje mnie takie pytanie. Czy jest plan, nazwijmy to sobie plan B w Platformie Obywatelskiej? Ponieważ to jest oczywiście moja, moja subiektywna, subiektywne odczucie, że troszeczkę szkoda by było, żeby pan premier Donald Tusk startował w wyborach prezydenckich z bardzo prostej przyczyny. Ja bardzo bym chciał, życzyłbym sobie, żeby miał za sobą drugą kadencję jako premier R P, bo śmiem twierdzić, z tego co sobie obserwuję, bardzo się rozwija, o tak to nawet powiem. I myślę, że w tym momencie to były po dwóch kadencjach, myślę, że na pewno owocnych, a zapisałby się, z, no, jak to się popularnie mówi, z złotymi zgłoskami w historii na pewno po, po czterdziestym piątym roku. To pytanie, czy jest taki plan B, czy się w ogóle o czymś takim mówi. Natomiast tu propozycja pomyśleć może nad czymś takim.
Znaczy ja może się odniosę do tego, do, do pierwszej części pana wypowiedzi. Czy nie znam szczegółów? Ja proszę o kontakt, może mailowy najlepiej, z bliższym przedstawieniem tej koncepcji, tego pomysłu. I oczywiście no, każdy pomysł który, który może pomóc w rozwiązaniu jakiegoś konkretnego problemu, no jest, jest warty rozważenia. Ja nie potrafię panu nic bardziej konkretnego w tej chwili powiedzieć, bo nie znam, nie znam szczegółów tej, tej idei. Proszę może o, o jakąś dokładniejszą informację. Prosty adres mailowy dariusz kropka lipinski małpa sejm kropka p l. I może proszę na początku tam zaznaczyć, że to jest, że to jest pomysł, o którym tutaj rozmawialiśmy na spotkaniu w, w Ostrowie, żebym, żebym tego nie przeoczył. Z całą pewnością panu odpowiem bardziej precyzyjnie wtedy, czy nawiążemy jakiś kontakt, tak? Natomiast no, w chwili obecnej trudno jest mi już cokolwiek więcej na ten temat powiedzieć, bo, bo tak jak powiedziałem, nie znam, nie znam szczegółów. Natomiast co, co do tego drugiego pytania, to nie wiem, pan marszałek, proszę.
Tak, ja. Proszę, proszę pana, tak. Proszę pana, no, w tej chwili za wcześnie, żeby o tym mówić. Plan B, o którym pan mówi, sprowadzałby się do tego, żeby Platforma już w tej chwili zgłosiła jak swojego kandydata na, na prezydenta. My jeszcze tej dyskusji nie odbyliśmy. Na razie no, dość yy, trudno by było nam takiego kandydata wyłonić, a proszę pamiętać, to nie jest zabawa. No. To jest no, niezwykle poważna decyzja. To nie chodzi o to, żeby Platforma wyłoniła kandydata, żeby on przegrał, tylko żeby wygrał, żeby odsunął Lecha Kaczyńskiego no, z wielu powodów, których tu część podałem, jest jeszcze bardzo wiele innych i, i, i dla dobra Polski te wybory byłoby dobrze, żeby nasza partia wygrała. Ja dzisiaj, jeżeli tak pan rozumie, bo my różne warianty bierzemy pod uwagę oczywiście, ale dzisiaj nie jeszcze naszym kandydatem nie jest w ogóle oficjalnie Donald Tusk i jest za wcześnie, żeby tę dyskusję, nie chcemy specjalnie tej dyskusji prowadzić, żeby kandydata nie spalić. Wrócimy do kwestii wyborów prezydenckich mniej więcej za pół roku. Wtedy będzie czas, żeby na tego pytania, na tego rodzaju pytania odpowiadać. W tej chwili traktujemy sprawę jako trochę przedwczesną. Natomiast problemem jest to, czy jesteśmy w stanie dzisiaj znaleźć kandydata, który by te wybory wygrał.
Panie Marszałku, ja mam takie pytanie, czy jest szansa na zmianę konstytucji, w szczególności w tej części kompetencyjnej, to jest po pierwsze. Po drugie, wzmocnienie któregoś z systemów, albo rządów premiera, albo rządów prezydenta. I druga część mojego pytania związana z tym bardzo, czy jest jakakolwiek szansa na zmianę ordynacji, ordynacji wyborczej.
Ta, tak, no, próba zmiany ordynacji, jak pan wie, sądząc z tych pytań, pan śledzi życie polityczne, już się odbyła i zawetował to prezydent, więc w tej chwili zmiana ordynacji, jeżeli, a to się udało przegłosować w Sejmie.
Oczywiście mówię o tej kadencji.
Natomiast poważniejsze zmiany, czyli okręgi jednomandatowe, zmiana liczby posłów, senatorów jest, oznacza zmianę konstytucji i takiej większości w Sejmie się nie znajdzie. A gdyby się taką większość znalazło, to kosztem P S L-u i to oznacza upadek rządu i, i kryzys polityczny. Więc w jakimś niewielkim zakresie zmiana konstytucji jest możliwa, ale bardzo niewielka. Ona się, się też dokonała, bo zmieniliśmy na przykład, wprowadziliśmy ten zakaz ludzi, kandydowania ludzi karanych. Natomiast po zmianie ordynacji myślę, że w tej chwili będzie to bardzo trudne. No, mówię, mamy weto prezydenta właśnie w każdym istotnym momencie, w każdej ustawie ważnej, jakiejś istotnej, politycznej, zwłaszcza jest weto prezydenta, które możemy odrzucić tylko z poparciem lewicy, bo przecież PiS to weto będzie popierał. I, i, i w związku z tym właściwie no niestety nie, nie jestem tu optymistą. Co do kompetencyjnego sporu, to także proszę wybaczyć, ale to nie wynika z tego, że ja się uchylam od odpowiedzi. To nie jest spór konstytucyjny. Spór kompetencyjny jest sporem politycznym. On jest efektem politycznego sporu i tego, że prezydent traktuje politykę zagraniczną i działanie w tym całym obszarze jako pole kampanii wyborczej, jako pole konfrontacji z rządem. Przecież co się tak naprawdę dzieje? No, nigdy tego poprzedni prezydenci nie robili, a konstytucja była ta, była ta sama i prezydent Kwaśniewski przyszedł z innego obozu niż premier Buzek. Na myśl by mu nawet nie przyszło, żeby się konfrontować, żeby doprowadzać do spektaklu, że cały świat będzie teraz się zastanawiał, Polacy mają jedno krzesło, kto na nim usiądzie, kto będzie występował w imieniu Polski, czy podzielą ten czas. To jest po prostu, a przecież w podobnej sytuacji była, była Francja, gdzie był premier, prezydent socjalista, premier prawicowy i odwrotnie, gdzie był potem prezydent Chirac, a premier lewicowy, więc to jest, no, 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 ale ta ostrość sporu politycznego w Polsce nie bywała zupełnie, chociaż nieco w Czechach też podobne mieliśmy zjawisko. To jest przykład niedojrzałej naszej demokracji, że politycy uważają, że jest tak ważne to, żeby jego było na wierzchu, że jest gotowy iść na, na bardzo daleko idącą konfrontację. I żadna ustawa kompetencyjna niczego nie zmieni. Zresztą ona już jest bezprzedmiotowa, bo Trybunał Konstytucyjny właśnie potwierdził to, co wiedzieliśmy. Prezydent ma prawo jechać, ale tak najkrócej mówiąc, ale musi konsultować swoje wypowiedzi z rządem. Ale Trybunał nie powiedział, a co będzie, jak nie skonsultuje.
No i co z tego? Nie zrobi tego. I, a, to, a to cały czas ma miejsce. No, przecież od dawna w Konstytucji było powiedziane, że politykę zagraniczną prowadzi rząd. No ale prowadzi ją także prezydent, na przykład jadąc do Gruzji powiedział, przyjechałem tu walczyć z Gruzjami, co zostało odebrane jako zupełnie niepotrzebna zaczepka pod adresem Rosji, zwłaszcza że delikatnie mówiąc, no, tej walki nie widziałem tutaj. Jakoś, jakoś Gruzjanie no, no, nie kwapią na pierwszą linię obrony. Więc krótko mówiąc, no, ja jestem tutaj pesymistą. Uważam, że problemy polityczne w Polsce, które wynikają ze sporu politycznego, rozstrzygną wyborcy. Dlatego nieprzypadkowo mówiłem o narodzie jako ostatecznym suwerenie. Naród rozstrzygnie już niektóre kwestie za cztery dni, niektóre kwestie rozstrzygnie za rok, półtora roku, a ostateczne kwestie rozstrzygnie jesienią dwa tysiące jedenastego roku i wtedy dopiero ten zaciekły spór polityczny, w jakim żyjemy, zostanie, myślę, szczęśliwie w momencie zakończony.
Panie Marszałku, zdobycie ile mandatów, ilu mandatów uzna Pan za wynik dobry dla Platformy w tych wyborach?
Wydaje mi się, obecnie mamy piętnaście, jak pan wie, na pięćdziesiąt cztery. Eurodeputowanych będzie pięćdziesiąt albo pięćdziesiąt jeden. To jeszcze jest nie, nie do końca, znaczy to wyjaśni traktat lizboński. Zakładamy pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć to, byłby, to będzie wynik dobry, każdy powyżej dwudziestu pięciu jako bardzo. Czyli prawie podwojenie obecnej reprezentacji.